Z całą pewnością Pałac Prezydencki nie jest miejscem, w którym nadal powinien stać okrągły stół. Miejscem, w którym okrągły stół powinien się znaleźć, jest muzeum, Muzeum Historii Polski. Mówimy o historii, oddajemy okrągły stół historii. Od roku dwa tysiące dwudziestego siódmego będą go mogli jako eksponat historyczny podziwiać zwiedzający Muzeum Historii Polski. Wokół okrągłego stołu nadal będą mogły odbywać się debaty naukowe, debaty akademickie. Natomiast w najważniejszym gmachu w Rzeczpospolitej, w Pałacu Prezydenckim, okrągły stół nie powinien być symbolem, który będzie opowiadał o naszej przyszłości przede wszystkim. Bo dziś w dwudziestym pierwszym wieku, drodzy Państwo, młodzi Polacy, ci urodzeni w latach dziewięćdziesiątych, w latach dwutysięcznych, ale też moje pokolenie Polaków nie musi iść na żadne układy z byłymi dyktatorami, komunistami czy z postkomunistami.